Właśnie dziś świętujemy czterdziestolecie Automobilklubu Kędzierzyńsko-Kozielskiego. Z tej okazji przy jubileuszowej kolacji zebrali się członkowie, obecni byli sympatycy, partnerzy i sponsorzy. No, podsumowanie rajdu poza tym to, to jest najważniejsza część tego wieczoru dla uczestników rajdu Nietoperz, dla uczestników rajdu turystycznego i nawigacyjnego. Po zaproszeniu gości honorowych chcieliśmy wręczyć im takie osobliwe pamiątki, które mają świadczyć o tym, że mimo że ich jakby zakres działania się już nieco skończył, to oni nadal są dla nas ważni, bo to oni nas tego nauczyli, to oni zakorzenili w nas te e, dyscypliny.
Mhm. Sport turystyczny i nawigacyjny ma przyszłość? Ma szansę na to, że w przyszłości będą dalej jeździć?
Jestem o tym przekonana. I ja dokładam i dołożę wszelkich starań, aby tak było. Dziś gościliśmy na starcie dwie nowe załogi, które się uczą. Jedna zupełnie, zupełnie świeża, byli zafascynowani i jestem o tym przekonana, że dołączą do rajdów. Zdecydowanie polecam motoryzację. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze łatwo i szybko parkujemy przy zakupach. <laughs> Nie martwimy się korkami, bo możemy je ominąć, tak? Nie, może, nie martwimy się wycieczkami z rodziną. Poza tym e, uczestnictwo w rajdach motoryzacyjnych i rajdach turystycznych daje nam możliwość czego? No zwiedzania kraju. Jedziemy tam z rodziną, z przyjaciółmi, to jest piękne. Organizujemy zloty karawaningowe. Raz do roku taki piękny, wielki zlot w, w różnych miejscach naszej Opolszczyzny. Teraz w tym roku, to znaczy w przyszłym roku planujemy wyruszyć dalej. Zloty karawaningowe, na które przyjeżdża ponad sto załóg. Mamy karting. To życie sportowe zapaleńców, zapaleńców jazdy bardzo nisko, tak powiem.
Mhm.
Co mamy jeszcze? No mamy sekcję pojazdów zabytkowych. Bardzo sobie cenimy tę kulturę, e, przede wszystkim pokazywanie młodemu pokoleniu, e, jak, jak to dawniej bywało, tak? I to, że kultywujemy miłość do zabytków, no tak powiedzmy sobie szczerze. Właśnie nie mamy motocykli. Sekcja motocykli nam nieco wygasła, ale Wrack Race to taka niezwykła dziedzina i taka niezwykła sekcja w, naszej, w naszym klubie, która pozwala zupełnie inaczej zabawić się na zamkniętym terenie, równie bezpiecznie jak próby sprawnościowe na rajdach nawigacyjno-turystycznych. Oczywiście, że zachęcamy do wstąpienia do nas, panuje tu świetna rodzinna atmosfera, co myślę będzie widać na załączonych fragmentach relacji. Co daje? Przede wszystkim daje wiele upustów, tak, z których możemy się dowiedzieć na stronie p z m kropka p l karta P Z M. Tam mamy wyszczególnione wszystkie rabaty.